Cześć, Dawid.
Cześć.
Witamy w Skydive Wrocław. Powiedz nam, co za dziwne szelki masz na sobie i co za chwilę będziesz robił?
Będę skakał ze spadochronu. Po 13 nie odbieram telefonu, jakby coś się stało.
<laughs> Co za okazja?
Okazja? W zeszłym roku miałem urodziny, więc czas wykorzystać voucher.
Prezencik. Wymarzony czy taki psikus ci sprawili?
Nie, to jest coś, co chciałem zrobić.
Trafili, super, Fajnie.
Tak.
Stresik jest?
Wyjątkowo nie.
Wyjątkowo nie.
Jeszcze nie. Zobaczymy, jak usiądziemy.
Tak trzymać. Zatem co? Pozdrawiamy rodzinkę, znajomych.
<laughs> Dzięki.
Udanej zabawy i do zobaczenia w samolocie.
Can you hear the voices calling? Longing for your dirty souls, the wolves are hauling.
Jesteśmy w połowie drogi, pomachaj do kamerki. Jeszcze 2 kilometry.
Do you feel how they are dragging? Waiting for a second to push you to your limits, going stronger, feeling better. But do you feel them? Can you hear them say?
Come cross the line. Seems a little dark in here. Trust me, you have nothing to come. Take the step. Follow, leave it all behind. Welcome to the other side.
Do you feel how they are dragging? Do you feel them? Can you hear them say? Do you feel how they are dragging? Can you hear them say?
Come cross the line. Seems a little dark in here. Trust me, you have nothing to come. Take the step. Follow, leave it all behind.
Jak wrażenia?
Wracać na górę.
To twój? <laughs> Aha, okej.
O, dzięki wielkie. O,
Dawaj do zdjęcia.
Welcome to the other side.